Witam wszystkich ogrodników. Jest lipiec, nie jeden zastanawia się, czy dałoby się jeszcze coś wysiać. W niektórych miejscach nieco się poluzowało i warto by było wykorzystać powstałe luki. W tym odcinku powiem o tym, co możemy wysiać w lipcu. Podzielę to na trzy terminy. Do połowy lipca, przez cały miesiąc i po połowie lipca. Mam nadzieję, że mimo wakacyjnego terminu zmobilizujecie się i zasilicie ogród w nowe rośliny. A zatem, co możemy wysiać do połowy lipca? W tym terminie możemy próbować wysiać jeszcze ogórki. Śmiało możemy wysiewać buraki ćwikłowe i buraki liściowe. Wysiejmy też fasolkę szparagową. By przyspieszyć jej kiełkowanie, warto ją wcześniej namoczyć. Do połowy lipca możemy też wysiać jeszcze marchew, ale tylko tą z krótkim okresem wegetacji, czyli od 90 do 110 dni. Proponuję odmianę Amsterdam lub wczesny zbiór. Do połowy lipca możemy wysiać również kalarepę. Proponuję odmianę Alka. Tworzy ciekawe ciemnofioletowe zgrubienia i jest bardzo smaczna. Do połowy lipca wysiewamy sałaty letnie odporne na wysokie temperatury. To jest sałatę lodową, dębolistną, rzymską i sałatę kruchą. Wymienione przeze mnie warzywa koniecznie wysiejmy do 15 lipca. Późniejszy siew będzie nieudany. Teraz wymienię warzywa, które możemy siać przez cały lipiec. Pierwsze warzywo, które przychodzi mi na myśl, to koper ogrodowy. Możemy go wysiewać nie tylko w lipcu, ale przez całe lato. Zapewnimy tym sobie stały dostęp do zielonych, pachnących listków. Podobną rośliną do kopru, ale o zapachu i smaku anyżu, jest fenkuł, czyli koper włoski. Siejemy go przez cały lipiec. Przez cały lipiec, a nawet jeszcze w sierpniu możemy wysiewać szczypiorek. Po 2-3 tygodniach powinien już wzejść. Jest to roślina wieloletnia, zwykle uprawiana przez 3-4 lata. Podobną rośliną jest cebula siedmiolatka. Niestety nie mam możliwości jej pokazania, muszę kupić jej nasiona i wysiać.
Ale naprawdę warto ją wysiać, choćby ze względu na to, że jest to też roślina wieloletnia. Na jednym miejscu, jak to sama nazwa wskazuje, może rosnąć od 7 do nawet 10 lat. Poza tym dostarcza nam regularnie szczypiorek. Cebulę ma ona drobne, o pikantnym smaku. Przez cały lipiec możemy wysiewać roszponkę. Warto ją wysiać, gdyż możemy ją zrywać nawet zimą. Nadal możemy kontynuować też wysiew rukoli. Jej pikantne liście świetnie nadają się do sałatek. Przez cały lipiec możemy siać też czarną rzodkiew. To roślina o dużych, bulwiastych korzeniach, znacznie większych od rzodkiewki. Jak sama nazwa wskazuje, jest czarna, ale tylko na zewnątrz. W środku jest biała, jak rzodkiewka. Ja zwykle sieję odmianę murzynka. Możemy też wysiewać rzepę w różnych jej odmianach. Ja akurat dysponuję rzepą białą i odmianą Golden Ball. To jest taka złota, żółta, jak to woli. Kolejna grupa warzyw to ta, którą wysiewamy w drugiej połowie lipca. Po połowie lipca możemy ponownie rozpocząć wysiew rzodkiewki. Dni są coraz krótsze, więc nie będzie wybijać nam w kwiat. Ale warunek, musimy podlewać w suche dni. Wysiew rzodkiewki możemy powtarzać co 2 tygodnie, zapewnimy tym sobie ciągłość zbiorów. Pamiętajmy, by nie wysiewać rzodkiewki na grządce po warzywach kapustnych. Unikniemy wtedy inwazji szkodników i chorób. Po drugiej połowie lipca wysiewamy sałatę masłową. Gdy chcemy zbierać duże główki, to siewki musimy przerzadzić. Możemy przesadzić je w inne miejsce. Gdy zapewnimy im odpowiednią wilgotność, na pewno się przyjmą. Pod koniec lipca siejemy kapustę pekińską. Siejemy ją bezpośrednio do gruntu, gdyż nie lubi przesadzania. Wcześniejszy jej siew może być nieudany, gdyż wybija szybko w pędy kwiatostanowe. Ta wysiana końcem lipca zwykle należy do najbardziej udanych. Jeśli już jesteśmy przy kapustach, w drugiej połowie lipca możemy zacząć wysiewać kapustę chińską pak choi. Później możemy robić to do połowy sierpnia.
Pod koniec lipca możemy też zacząć wysiewać szpinak. Plonów możemy się spodziewać na przełomie września, października. Letnią odmianą szpinaku jest matador o lekko karbowanych, ciemnozielonych liściach. Ja mam takie sposoby na lipcowe wysiewy. Jeśli tylko mamy taką możliwość, wykorzystajmy ten czas jak najlepiej, a jesienią będziemy mieć obfitość wielu warzyw. Sukces w uprawie osiągniemy, gdy będziemy pamiętać o kilku zasadach. Przed wysianiem dobrze zasilmy glebę kompostem. Jeśli jest sucho, dobrze podlejmy grządkę i pamiętajmy o utrzymaniu odpowiedniej wilgotności gleby przez cały okres uprawy. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Chrońmy swoje uprawy przed ślimakami. To jest jednak zmora wielu ogrodników. Jestem ciekawa, czy jeszcze coś wysiewacie, czy raczej skupiacie się na doglądaniu tego, co już rośnie. Proszę, podzielcie się swoim doświadczeniem, obserwacjami, a może obawami. Tyle na dzisiaj. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i życzę udanych plonów.